Anon level 17. Wiadomo, szkoła, piwnica, te sprawy. Ale mimo, że jesteś zjebany, to dobry z ciebie chłopak. Rzecz dzieje się dnia pańskiego soboty. Popijasz sobie przed świecącym prostokątem cappuccino marki Biedronka, z głośników Kendrick Lama. Chuja rozumiesz, ale to nawet lepiej. Próbujesz sobie przypomnieć, czy Lamar to był ten biały, czy raczej casual. Wtem słyszysz głos mamy. Anon, odkurz salon. Nawet w beat trafiła skubana. Luz mamę, masz to. W ostatniej chwili powstrzymujesz się przed dodaniem bitch. Opuszczasz swoje centrum dowodzenia, zawijasz odkurzacz, idziesz do salonu. Mały pożeracz mikroświatów rozpoczyna swoją misję. Ale się drę to jebaństwo. Chociaż nie jest doktorem? <laughs> Kurwo biała to rozkminiał w 1410. A, przecież miałeś jebać polskie rapsy. Jeden śmietek na dywanie nie chce się wessać. Szurasz po nim 15 razy w te i we w te. Nic. Ja jebę, schylić się trzeba. Traktujesz go paznokciem. Okej, kolejne świetne zagranie z twojej strony. Wygryw jak chuj. Nagle dopada cię rozkminia. Jeśli to ssące ustrojstwo nie może oderwać śmietka od dywanu, to ciekawe, czy da radę wciągnąć oko. Ale trzeba by było być dzbanem ostatnim, żeby to sprawdzać. <laughs> Tak, robisz to. Odpinasz tę taką śmieszną końcówkę, tak że zostaje sama rura. Zbliżasz do oczodołu miniaturową, okrągłą czarną dziurę. Co się może stać? Przecież oko mocniejsze niż śmietek, nie? Nie? No kurwa, nie bardzo. Rura przysysa ci się do oka. To by było odpowiednie porównanie do jakiejś aktorki porno wyspecjalizowanej w BJ-ach, tylko że żadna nie ssa jebanego oka. In before kakao. Kurwa, o czym ty myślisz? Czujesz ból, ale nie taki ból, że ból. Odkurzacz wciąga ci oko. Nawet nie ma jak się rozpłakać. Ja jebę. Gałka oczna opuszcza oczodół. Gdzie się kurwo wybierasz? Za okiem jest ten taki śmieszny kabelek, co to przesyła obraz do mózgu. No ten to już jest jak śmietek z dywanu. Nie puszcza. Pewnie spróbowałbyś oderwać rurę od oka, ale przeszywa cię taki ból, że mózg nie potrafi wydać polecenia. O właśnie. Mózg. Jebany kabelek z oczodołu, który za dzieciaka chciał być śmietkiem, jest połączony z mózgiem. Czujesz, jak coś cię ciągnie. Cię? Kurwa, twój mózg właśnie przechodzi przez oczodół w ślad za gałką oczną. Jebaniec już jest w rurze. Mamy wchodzi do salonu, widzi ciebie z włączonym odkurzaczem przyłożonym do oka. Anon, jesteś zjebany, mówi mamy. Dobrze, że zdechłeś, bo by cię to zabolało. Ciemność, kurtyna. Budzisz się. Umarłeś? Nic nie słyszysz. Wydaje ci się, jakby coś tobą ruszało. Chyba dostrzegasz jakieś cienie. Nie, tak nie wygląda śmierć. W końcu już umarłeś, więc znasz się na tym. Wśród cieni widzisz promyk światła. Podążasz tam, tunel, wchodzisz, wszystko cię boli. Ale czym jest wszystko? Ale bym se porozkminiał taki sens egzystencji teraz, ale to nie pora. Dochodzisz do końca tunelu. Jasność. Widzisz jakiegoś menela ze śrubokrętem. Ja jebie, o co chodzi? Nagle cały tunel drży, zaczyna się unosić. Stajesz oko w oko z menelem. Dosłownie oko w oko. Jesteś jebanym okiem.
Typ cię dostrzega. Przerażony odrzuca tunel. Wtedy przypominasz sobie swoje ostatnie chwile. Dociera do ciebie. Oko wraz z mózgiem zostało wessane przez odkurzacz. Czy to możliwe? No chyba tak, to się dzieje. Jesteś odkurzaczem. Jebanym pomarańczowym Zelmerem DOT za 170 zł z podrzędnego sklepu z elektroniką. Próbujesz sobie poukładać w głowie, co mogło się wydarzyć po twojej śmierci. Mamę widzicie martwego. Wyzywa od zjebów. Kurwo, słyszałem to. Boli. Dzwoni na ratunkowy. Ratownik stwierdza zgon. No shit, Sherlock. Już tam jebać, co się dzieje z ciałem. Pewno przed pogrzebem trumny nie otworzyli. Ciekawe, czy ktoś płakał. Ech, ale atencji musiałem najebać. Może nawet w wiadomościach o mnie powiedzieli, ale mniejsza. Mamy patrzy na odkurzacz, potem do portfela. Dobra, stać mnie, kupię se nowy. Wypierdala twojego zabójcę na śmietnik. Dalej na wysypisko. Nie masz pojęcia, ile leżał. Leżałeś? Chyba jednak leżałeś. Najwyraźniej twój mózg pod wpływem chuj wie czego dokonał symbiozy z odkurzaczem. Staliście się jednym organizmem. Organizm jednak potrzebuje energii do życia. Zasadniczo odkurzacze, choćbyś nie wiem jak obrazowej metafory użył, nie mają układu pokarmowego. Są zasilane prądem. Menelicho ze śrubokrętem pewnie zaiwanił cię z wysypiska. Podłączył do prądu, niechcący stał się doktorem Frankensteinem, a ty jego dziełem życia. Dobra, może nie, typ jest przerażony, zaraz cię odłączy. Musisz coś zrobić. Ale co? Jesteś odkurzaczem. Nie masz mięśni ani mechanizmów, które by tobą ruszały. Co możesz zrobić? Jesteś odkurzaczem. Co robią odkurzacze? O kurwa, eureka! Próbujesz odnaleźć w mózgu coś, co pozwoliłyby ci włączyć ssanie. Damn! Po chuj uczyli cię biologii budowy pantofelka, jeśli nie wiesz, jak przy pomocy mózgu odpalić odkurzacz, który robi za twoje ciało. Jebać polski program nauczania! Okej, to może być to. Poruszasz odpowiednim płatem mózgu, znaczy poruszasz, no kurwa, czaisz, o co mi chodzi. Niewyraźnie wspomnienie mówi ci, że ta sama część mózgu pracowała, kiedy obciągałeś staremu za dzieciaka. Wtedy przynajmniej nie miałeś kabla wystającego z dupy. Znaczy, dobra, anyway, udało się. Pompa, czy tam jakaś część odpowiedzialna za wciąganie powietrza pracuje. Pozwala ci poruszyć rurą. Menel najwyraźniej widząc to uciekł, bo nigdzie go nie dostrzegasz. Ale dobra, ruszasz się. Rura już nie wciąga twojego oka. Spukło tak, że jest cały czas przy wylocie. Co się chyba nazywa ewolucja. Przez następne parę godzin ćwiczysz się w poruszaniu rurą. Było nie było, to jest twoje nowe ciało. Orientujesz się, że jesteś w jakiejś melinie. Mają tu prąd, więc nie jest źle. Już prawie umiesz swobodnie poruszać rurą, ale wciąż zostaje reszta maszyny, czy tam ciała. Whatever. No i wciąż jesteś uzależniony od prądu. Pieprzony kabel plus minus 3 metry. Kto to wymyślił takie krótkie kable? Co ja mieszkam w komórce pod schodami jak ten pieprzony czarodziej z logiem Kleanta na czole?
Nagle dostrzegasz ruch. Do pomieszczenia wchodzi Menel. Dostrzegasz swój błąd. To nie jest Menel, tylko jakiś dzieciak w bluzie Ganja Mafii. Bluza cię zmyliła. No tak bywa. Przyszedł z ziomkiem. Myślisz, co wy kurwa, bić się chcecie? To, że jestem odkurzaczem, nie znaczy, że nie mogę wam spuścić w pierdolu. Powiedziałbyś to na głos, ale raz, że jako człowiek byłeś pizdą, a dwa, że nie masz ust. Ale ziomeczki chyba nie będą bić. Podchodzą powoli, jak do kota. Ja pierdolę. Dwóch nastolatków kroczek po kroczku podchodzi do odkurzacza. Chyba próbują kiciać. Wiecie, kici kici odkurzaczu. Ja pierdolę. Kiśniesz wewnętrznie, bo zewnętrznie no to nie jesteś w stanie. Dajesz im podejść, ale obserwujesz, czy nie zbliżają się do kontaktu. Nie masz zamiaru dać się odpiąć typkowi w bluzie Gandzie Mafii. Ustawiasz się jak kobra słuchająca zaklinacza. Ćwiczyłeś tę pozycję pół godziny. Stają jakieś 5 metrów od ciebie, coś mówią. Dlaczego jebany Zelmer nie pomyślał o zainstalowaniu uszu w odkurzaczach? Nic kurwa nie myślą. Wykonujesz tylko falujący ruch, masz nadzieję, że ziomeczki ogarną, o co ci chodzi. Ten w bluzie GM by nawet nie ogarnął, jakby mu wsadzić twój nowy oczodół w dupsko. No ale to nie dziwi. Ten drugi wydaje się za to być kumaty. Z wyglądu taki trochę Dexter, ale ten z kreskówki. Tylko wyższy i bez fartucha. Patrzy na ciebie, coś mówi. Co byś mówił, jakbyś spotkał odkurzacz żyjący swoim życiem? Pewnie, o kurwa, Schwarzenegger też przyszedł? Nie czas na żarty. Zakładasz, że ziomek pyta, czy go rozumiesz. Myślisz, co ja mam mu odpowiedzieć? Nie słyszę go, ale widzę, że jest zjebem. To po części rozumiem. Chuj kurwa, zmieniasz płaszczyznę. Zamiast falować na boki, falujesz przód tył. Patrzysz na podłogę, kurz. Jezu, odkurzanon, jesteś genialny. Schylasz się, ziomeczki się odsuwają. Jezus chytrus, bolicie się odkurzacza ludzie? Chill. Krańcem rury piszesz po podłodze. Stop, co im napiszę? Tak, żeby zrozumieli. Prostujesz się, spoglądasz na arcydzieło kaligrafii, jakie odjebałeś. Napis zostawiony na podłodze dumnie głosi: Optopedał. Śmieszkujesz w duchu. Oh, wait, przecież to twoja pasta. Chciałeś być śmieszny, ale zajebałeś autodisa. Ale Dexter cię zrozumiał, trafnie go oceniłeś. Wyciąga telefon marki Xiaomi. Jest kurwa, definitywnie swój chłop. Czuj dobrze odkurzacz. Otwiera notatnik, coś w nim pisze, obraca telefon w twoim kierunku. Dzień dobry pan odkurzacz. Rozumie mnie pan? Jak nikt inny, chłopcze. Kołyszysz się do przodu, naśladując ludzkie przytakiwanie. Dexter znów pisze. Mogę ci jakoś pomóc? Poka mnie to Xiaomi. Wskazujesz końcem rury na jego telefon. Mam podać telefon? Kurwa, po polsku nie rozumiesz? Nie denerwuj mnie, Dexter, polubiłem cię, nie spierdol tego. Przytakujesz. Dexter odpierdala szopkę, jak ci gangsterzy, co to im się każe położyć broń na posadzce i kopnąć w stronę bagietmajstra. Dobra.
Wracamy do gry. Mam dostęp do internetu. Ale bym sobie wykop zlurkował, ale nie czas na to. Sprawdzasz datę? 2K19. Kurza twarz! Ciekawe, czy nadal ich papież śmieszy. Dobra, trzeba szkolić Dextera. Otwierasz notatnik, rysasz mu przy tym ekran, bo obsługujesz to ustrojstwo krańcem plastikowej rury, w dodatku sterowanej powietrzem. Na szczęście autokorekta wreszcie działa jak należy. Streszczasz mu pokrótce sytuację. Piszesz, że jesteś kurwa odkurzaczem, jakby nie zauważył, w końcu zadaje się z menelem w bluzie Gandzia Mafii. Piszesz, że jesteś uzależniony od prądu i nie możesz się przemieszczać. Odsyłasz mu telefon, bo pizda wciąż się boi podejść. Czyta to, coś mówi do ziomeczka, ten ma wyraz twarzy, jakby zrozumiał polecenie. Chociaż wszystkiego się można po takich spodziewać. Poszedł se. Zostaliśmy z Dexterem sami. Postanowił podejść. Powolnym krokiem zbliża się. Chyba już się przekonał, że kicianie na odkurzacz to siota i chuj. Klęka obok ciebie. Spoglądasz na niego, patrzycie sobie w oczy, znaczy ty mu w oczy, on musi zezować, bo masz jedno. Co ty zjebie, oświadczać się będziesz? Nie powiedziałeś, ale Dexter chyba to wyczuł. Dobiera się do ciebie. Ja jebę, zboczeniec. Wypierdalaj, bo na psy zadzwonię. Wierzgasz rurą, chcąc go odstraszyć. Odskakuje, zapisuje coś na Xiaomi i pokazuje ci. Jesteś maszyną, zjebie. Chcę sprawdzić, czy mogę cię jakoś zmodyfikować. A, okej. Myślałem, że jesteś wakumofilem. Istnieje coś takiego? Wszystko jest możliwe, typie. Jak umierałem, to ludzi nadal papież śmieszył. Co w tym dziwnego? Ja pierdolę. Nic, nic, Dexter. Rób ze mną co chcesz. Dexter cię otwiera. Trochę pizga ci w mózg. Robi zdjęcie. Masz nadzieję, że zjeb nie wrzucił twojego mózgu na snapa. Okej, chcę ci tylko pokazać, jak wyglądasz. Jakbyś miał układ pokarmowy, to byś żygnął. Dextera to nie rusza. Boże, co te dzieciaki oglądają teraz? Ogólnie to w środku, w miejscu worka na śmieci, który najwyraźniej scalił się z mózgiem, jest twoje centrum dowodzenia. Ciekawe nawet. Wraca dzieciak w bluzie, podaje Dexterowi jakieś dziwne urządzenie i skrzynkę na narzędzia. Dexter podsuwa telefon. Zaufaj mi, jestem inżynierem, wiem co robię. Zjebie, wyglądasz, jakbyś był w gimnazjum. Co to gimnazjum? Dobra zmiana, kurwa. Słuchaj, odkurzanon, muszę cię wyłączyć, ale tylko na czas operacji. Dlaczego mam ci zaufać? Nie pytałem o pozwolenia. Tak, dałeś się odłączyć typowi w bluzie Gandzia Mafii. Pierwszy przegryw jako odkurzacz. Ja pierdolę. Ciemność. Kurtyna. Budzisz się. Dexter podłączył cię do prądu. Ale coś jest nie tak. Widzisz Dextera? Więcej, słyszysz Dextera. O kurwa. Brawo, odkurzanon. Twoje pierwsze wypowiedziane słowa jako zasyczacz powietrza to o kurwa. Czekaj, ja mówię? Ehe. Trochę cię przerobiłem, zainstalowałem ci zasilanie na akumulator, mikrofon zastępujący słuch i głośnik zastępujący mowę. Ja pierdolę, Dexter brzmi jak Stephen Hawking. Kwestia wyćwiczenia. Ile ten akumulator mnie utrzyma? To coś jak te jebane pluszaki ze spożywczaka? Mamy 2019, lol, wytrzyma drogę stąd do Moskwy, nie licząc ładowania dynamem podpiętym do kół. Dociera do ciebie, że możesz się ruszyć. I nie masz kabla wystającego z dupy. Dexter, jesteś geniuszem.
Właściwie to nazywam się Dexter. Ludzie, którym nie dają się przedstawić, zachodzą daleko. Co ty w Gothica nie grałeś? Co to Gothic? Ja pierdolę, ekse. Nieważne. Stałeś się wreszcie pełnoprawnym organizmem. Możesz się poruszać, komunikować, masz umysł, wspomnienia, genialnego dzieciaka pod ręką i jego przydupasa bluzę. Mankament jest taki, że wciąż jesteś odkurzaczem. Ale who cares? Dobra, Dexter, opowiedz mi o tym świecie. Kiedy zmarłeś? Początek 2017. Okej, zasadniczo świat się wiele nie zmienił. Większość technologii, jakie istniały w ciągu tych 2 lat, mocno się rozwinęła. Darmowy internet jest niemal wszędzie, zapierdala tak, że aż typy w pornolach dochodzić nie zdążają. To trochę utrudnia, wiesz. Wynaleziono nowe źródła energii oparte na tlenie, między innymi tym jesteś teraz zasilany. Jest to bardzo ekonomiczne i ekologiczne. Jeżeli w 2017 myślałeś, że świat mknie ku zagładzie, to nie. Świat ma się dobrze jak nigdy, a będzie coraz lepiej. Sytuacja gospodarcza się polepsza, Trump niestety zdech, Putin również. Na ich miejsca weszli jacyś pacyfiści, nie wiem jak to możliwe, wojny raczej nie będzie. Ludziom jest dobrze, Afryka już prawie nie głoduje, żyć nie umierać odkurzanon. Ale dalej śmieszkujecie z papieża? Oczywiście, <laughs> inaczej jest niemoralnie. Wait, what? W Polsce za szanowanie papieża można zostać zlinczowanym. Za tekst typu Jan Paweł II nie jebał małych dzieci ludzie straszą prokuraturą. Jest nawet taka pasta. No i ja się pytam, dumny ty jesteś z siebie? Chyba nie pomyślałeś nawet, co robisz i kogo szanujesz. Trochę to śmieszne. Na szczęście istnieje coś takiego jak gołąbchen, gdzie ludzie szanują papieża i wklejają z nim różne przeróbki. Wydaje mi się, że idealnie w ten świat wpasuje się gadający odkurzacz, nie? No aż tak nas nie pojebało. Ogarniasz sytuację jeszcze raz. Co by zrobili w twojej sytuacji bohaterzy innych past? Pożyczasz Xiaomi? Odpalasz wykop? Chciałbyś uronić łzę, ale rura nie jest wyposażona w gruczoł łzowy. Odnotowujesz w pamięci, żeby o tym pogadać z Dexterem. Trakowisko jeszcze istnieje. Szukasz inspiracji do kontynuowania fabuły. Natrafisz na pastę o typie, co opowiada pastę o barach. Genialne! Dexter, bluza, idziemy. Gdzie? Tworzyć historię. Trafiłeś do społeczeństwa, gdzie internet zatarł się z rzeczywistością. Najłatwiejszym sposobem na zyskanie profitu ze swojej sytuacji jest zdobycie popularności. YouTube wciąż monopolistą w kwestii filmików. Dexter ogarnia kamerę. Bluza ogarnia żarcie z maka. No co, mamy układ pokarmowy. Jebać bluzę, ale przynajmniej jest posłuszny. Nagrywacie filmik, po prostu gadający odkurzacz. To musi zadziałać, musisz być sławny. Rozmawiać z nastoletnim Ibiszem na sofie Wojewódzkiego, wkładać swoją rurę napalonym lożkom, które notabene wciąż kurwy. Filmik jest śmieszny, ciekawy, musi się przebić. Uploadujecie. Rozsyłacie po czanach, forach, facebookach. Nocujesz w Melinie, czekając na splendor i pieniądze.
30 wyświetleń w tydzień, 0 na 4 w ocenach. Ja jebie. Dwa komentarze. Weź wymyśl coś oryginalnego. Może jeszcze papieża szanujesz? Chujowe. To drugie napisał Kstyk. Ja jebie. On wciąż jest kurwą bez życia. Dobra, nie doceniłeś dzisiejszego internetu. Trzeba spróbować inaczej. Mam talent, edycja 34. Foremniakowa uparła się, żeby robić 15 edycji na rok. No dobra, czemu nie? Plan jest taki, że po występie masz się stać celebrytą jak Waldo w Black Mirror. Robicie show z Dexterem. On udaje, że cię stworzył, no bo po części stworzył, a ty próbujesz oczarować publiczność. Rzucasz najlepsze dowcipy, jakie znasz. Opowiadasz pasto o fanatyku wędkarstwa, rzucasz parę żartów o papieżu, w końcu już można. Koniec show, dałeś z siebie wszystko. Jury ocenia. Pierwszy głos zabiera Bedoes. Tak kurwa, 21-letni już grubas z pieprzykiem nad chujem. Mówi do Dextera, bo ja jestem tylko sztuczną inteligencją ponoć. Gang, typie! Koniec wypowiedzi. Wygląda na to, że ten zjeb nie umie już więcej powiedzieć. Chyba mu się podobało. Chuj wie. Druga foremniak. Płacze. Pytasz, próbując jeszcze zapunktować. Czemu pani płacze? Dexter, odkurzano, to było... Naprawdę wzruszyłam się. Jeszcze nigdy, nigdy nie widziałam tak chujowego występu. Wypierdalaj. Czekaj, co? Przecież była milsza. Dobra, jebać. Następna Gessler. Tak, nawet tu się wjebała. Przecież zna się na talentach, nie? Zgadzam się z Bedoesem. Kurwa, co? Dobra, ostatni jury, do tego momentu okryty cieniem. Teraz reflektor oświetla jego twarz. Jego mordę. Jego żółtą mordę. Publika wybucha śmiechem. Na fotelu siedzi sam Jan Papież. Ja pierdolę, ale śmieszne. Ludzie cisną bekę. Serio was to kurwa śmieszy? W pierwszych rzędach mdleją ludzie. Fluffy coś o tym mówił. Hehe, papież. Dobra, czaję. Dalej się śmieją. Dexter cię szturcha. Butem, bo stosunkowo niski jesteś. Tłumaczy, że papież znaczy, że jesteś ultrachujowy i raczej mamy wydupcać. Bo jak na czwartym fotelu pojawia się papież, to ludzie rzucają kremówkami. Ja jebę. Uciekamy. Drogę odcina nam pieprzony Jordan, 2,10 wzrostu i jakaś parodia Tyrona Lannistera. A, to jest Prokop i ten drugi. Bitch please, jestem odkurzaczem. Nie czuję bólu. Zaraz was skasuję. Bluza jest słuchaczem Gandzia Mafii, więc w sumie też nie. A był bliżej, bo stał za kulisami. Zanim dobiegliśmy do wyjścia, te przydupy już leżały. Damn, bluza, nie doceniłem cię. Biegniemy na melinę. Trzeba rozkminić dalszy plan działania. Dochodzicie do wniosku, że żebyś stał się sławnym odkurzaczem, musisz najpierw zrozumieć dzisiejsze społeczeństwo. A tego się nie da zrobić w tydzień. Musisz więc żyć. Żyć w świecie pełnym bezbeków. Jako jebany odkurzacz, pomarańczowy Zelmer Dot za 170 ziko. Ech, Jan Papież, na następnych zawodach cię pokonam.